It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space.
Wnusiu, znajdź mi tam w internetach stolica Styrii na cztery litery.
With the air,
Czego stolica?
Styrii. S, T, R, I, I.
Babciu!
O matko!
Komputer mi zgasł. Babciu, co ja będę robiła, jak tutaj komputera nie ma? Nudzi mi się.
No to chodź, wnusiu, na kolanka. Chodź. To ci poopowiadam historię. Widzisz, wnusiu, kiedyś nie było prądu. Kiedyś musieliśmy siedzieć w domu po ciemku, bo baliśmy się Niemców.
A babciu, a jak powstały Sobienie?
A, no to chodźmy na spacer, chodźmy na spacer. No to chodźmy, chodź.
When it was like September, love was changing the
Mówiłeś, że piątkę, piątkę dostałeś?
No bo wczoraj by nam zrobiła kartkówkę z matematyki, a tak to, a zmieniając temat, skąd się wzięła nazwa Sobienie?
Aha. Sobienie? A to bardzo ciekawa historia jest. Opowiem ci za chwilę.
Ej, chłopie! Dla kogo tak pracuję ta?
Sobie nie, jeno dla pana.
A Jeziory to już inna historia. Hrabia Jezierski.
Księże biskupie, mam wizję założenia osady, która stanie się centrum przemysłowym. Obok mojej osady założymy osadę księdza biskupa. I to będą Sobienie biskupie.
Babciu, patrz jaka rudera.
Dla ciebie to jest rudera. A ja pamiętam z opowieści mojego dziadka, że tutaj to była pierwsza fabryka kos.
Na tym duży kawałek był.
W niedzielę rano, w niedzielę rano drobny deszcz pada, a moja dziewczyna, a moja jedyna.
Nie myśl, wnusiu, że te kosy służyły do cięcia zboża.
A do czego służyły?
Do walki z Moskalami. Tutaj leżą prochy powstańców styczniowych, którzy w pobliskiej wsi yy, byli w stodole, a Moskale podpalili tą stodołę. Też. A wracając do Jezierskich, to ten dworek wybudowano dopiero w dziewiętnastym wieku, bo wcześniejszy spłonął. Jest bardzo okazały. Jakie musiały tu być bale! Jackowi hrabi Jezierskiemu, kasztelanowi Łukowskiemu, kawalerów Orła Świętego Stanisława, założycielowi tego miejsca, wdzięczny syn, rok tysiąc osiemset dziesięć. Jezierski ufundował nasz kościół parafialny.
W Sobieniach przed wojną było bardzo dużo kultur. Tylko pięćdziesiąt procent ludności to byli Polacy. Mieszkali tutaj na przykład Żydzi i na tej ulicy było getto żydowskie.
Nie widziałem.
No właśnie.
O, babciu, patrz, plebania.
No, a na tej plebanii to było y, żandarmeria niemiecka mieszkała. Tutaj tuż przy getcie byli. Ha, tak, tak, we włosach coś miałeś. Ale błoto. Popatrz, wnusiu. Tyle tym ludziom zawdzięczamy. Tyle rzeczy. Dzięki nim możemy mieszkać w tej miejscowości.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję.
Trzy, cztery.
Dziękuję.
Dobrze?
O teraz.
Dobrze, to na trzy, cztery, dobra? Trzy, cztery.
A co?
Powiedz dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję. Dziękujemy.
Trzy, cztery.
Dziękuję. Dziękuję.
Trzy, cztery.
Dziękuję.
Dziękujemy.
To trzy, cztery.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję.